Jest mega stromo, także przechylam się do tyłu, żeby mnie... O kurde, tutaj się robi grubo. Dobra, jestem po maturach, więc już mogę sobie pozwolić na troszeczkę więcej emocji chyba. Chyba nikogo nie ma dzisiaj, więc sobie pojedziemy tutaj troszeczkę szybciej. O ja pierniczę, dobra, to była taka hopa. Chłopacy, którzy budują skocznie, powiedzieli, że raz na jakiś czas mogę sobie tutaj przejechać, żeby nie niszczyć skoczni. Oczywiście, dobra, tutaj przeprowadzimy sobie tę hulajnogę. A jeszcze wspomnę o takiej technicznej części tej hulajnogi. Mamy tutaj baterię pięćdziesiąt dwa wolty, dwadzieścia amperogodzin oraz dwa silniki o łącznej mocy dwa tysiące watów. I to naprawdę pozwala na komfortową i w sumie jak trzeba, to też szybką jazdę. Naprawdę mocy tutaj nie brakuje. Jest dosyć ślisko, bo padało. Dobra, wjeżdżamy do góry. O, popatrzcie, jak się ten napęd tutaj pnie do góry. Aha, wyjechaliśmy tutaj, gdzie już byliśmy. To wracamy jednak. Aha, tutaj to było zakryte, tak dlatego nie widziałem, że tutaj jest wjazd. W ogóle wydaje mi się, że tutaj mamy prowadzący napęd w tylnym kole. Na początku przy starcie większa moc idzie właśnie na tylną oś. Dobra, szybciej tu pojedziemy i sprawdzimy, jak sobie radzi na nierównościach przy większych prędkościach. No jest naprawdę bardzo dobrze. Naprawdę tutaj te kamienie bardzo wystają. O kurczę, to jakieś błotko jest.